Audioteka Apologetyczna przedstawia Błogosławiony ksiądz Roman Archutowski. Historia Kościoła Katolickiego w zarysie. Część czwarta. Prześladowanie chrześcijan. Wiele było przyczyn, dla których prześladowano chrześcijan. Państwo rzymskie dążyło do jedności, dlatego zajęło względem chrześcijan stanowisko wrogie. Zwykle pozwalało ono podbitym narodom pielęgnować kulty miejscowe. Jedynie względem chrystianizmu tej zasady nie stosowało. Gdyż chrześcijanie nie stanowili osobnego narodu, nie chcieli i nie mogli obok Pana Boga czcić bogów rzymskich. Co więcej, chrześcijanie, szerząc swe zasady, podkopywali wpływ religii panującej. Wskutek tego chrześcijan ogłoszono za nieprzyjaciół państwa i cesarza. Następnie dość wcześnie poczęto szerzyć o chrześcijanach oszczercze wieści. Ich wiara w jednego Boga wydała się poganom niewiarą, ateizmem. Ich komunia święta i wspólne uczty, agapy, ucztami niemoralnymi. Wreszcie do walki z chrystianizmem stanęli poganie żyjący z kultu bogów, jak kapłani, artyści, kupcy, którzy z powodu szerzenia się chrystianizmu ponosili materialne straty. Położenie chrześcijan było trudne. Uważano ich za publicznych nieprzyjaciół, za niedozwoloną sektę, za wrogów narodu, za lekceważących cesarza, za nieprzyjaciół rodu ludzkiego, a co gorsza, w ich lekceważeniu bogów widziano przyczynę wszystkich nieszczęść publicznych. Świadczy o tym Tertulian. Gdy Tybr wylał, gdy Nil pól nie nawodnił, podczas klęsk trzęsienia ziemi, głodu, zarazy, powszechne wśród ludzi było żądanie chrześcijan lwom na pożarcie. Akcja przeciw chrześcijanom miała charakter albo administracyjny, albo sądowy. Prawną ku temu podstawę dawały artykuły praw przeciw stowarzyszeniom niedozwolonym i świętokradztwu, mianowicie Lex Julia Majestatis. Prawo to groziło konfiskatą majątku, a nawet śmiercią każdemu, kto występował przeciw narodowi rzymskiemu. Chrześcijanie zaś nie brali udziału w publicznych nabożeństwach, jak również usuwali się od składania ofiar cesarzowi, co było znakiem buntu przeciw państwu. Można więc było stosować to prawo do chrześcijan i w rzeczywistości je stosowano.
Prześladowania trwały z przerwami 250 lat. Zwykle za świętym Augustynem liczymy ich w państwie rzymskim 10. Z tych prześladowania za Nerona, Trajana, Marka Aureliusza, Decjusza i Dioklecjana były najkrwawsze. Liczba męczenników we wszystkich krajach państwa była ogromna i niemożliwa nawet w przybliżeniu do określenia. Niekiedy w czasie prześladowań niszczono całe wioski, okolice, a nawet miasteczka. W walce tej pogaństwo wyczerpało się zupełnie. Natomiast chrystianizm ujawnił wobec świata swą duchową potęgę. Słabe jednostki odpadały z obawy mąk i śmierci, ale ogół trwał przy Chrystusie. Słusznie przeto Kościół może się nazwać narodem męczenników i wyznawców. Co więcej, stałość i męstwo chrześcijan wzbudziły podziw i uwielbienie i pociągały wielu pogan do nowej wiary. Stwierdził to Tertulian, pisząc: Stajemy się liczniejsi, kiedy nas zabijają. Krew męczenników jest nasieniem chrześcijan. Neron, lata 54 do 68, w 64 roku spalił Rzym, aby piękniej go odbudować, a w jego pożarze unaocznić sobie widok płonącej Troi. Gdy opinia oburzała się nań za to, cesarz skorzystał z nienawiści ludu ku chrześcijanom i na nich zwalił winę tej zbrodni. Lud oburzony rzucił się na chrześcijan. Pomagały mu w tym władze państwowe. Wielu chrześcijan przybijano do krzyżów lub zaszywano w skóry dzikich zwierząt i rzucano na pożarcie psom. Innych wrzucano do Tybru, innych znowu polewano smołą, przywiązywano do słupów i zapalano zamiast pochodni. Z Rzymu prześladowanie przeniosło się na prowincję. Wśród ofiar tego prześladowania byli apostołowie Piotr i Paweł. Samobójcza śmierć tyrana położyła koniec prześladowaniu. Trajan, lata 98 do 117. Doskonały rządca państwa. Nienawidził chrześcijan, gdyż uważał pogaństwo za niezbędny warunek potęgi Rzymu. Wydał on prawo przeciw tajnym stowarzyszeniom. Otóż władze państwowe, wiedząc o niechęci cesarza do chrystianizmu, zastosowały to prawo w wielu miejscach do chrześcijan. Oskarżyły ich o ukryte zebrania, ogłosiły za nieprzyjaciół państwa.
A gdy liczba oskarżonych stała się znaczną, namiestnik Bitynii, Pliniusz Młodszy, zapytał cesarza, jak ma postępować z chrześcijanami. Cała ich wina, pisał, polega na tym, że w oznaczonym dniu przed wschodem słońca schodzą się, śpiewają hymny na cześć Chrystusa jako Boga i świętą przysięgą zobowiązują się nie popełniać rozpusty, wstrzymywać się od kradzieży i nigdy nie kłamać. Cesarz polecił nie wyszukiwać chrześcijan, nie zwracać uwagi na skargi bezimienne, lecz karać tych, którzy jako chrześcijanie zostaną prawnie oskarżeni. W decyzji tej cesarz uznał wyznawanie chrystianizmu za przestępstwo, a chrześcijan oddawał na pastwę samowoli władz i nienawiści ich oskarżycieli. W czasie tego prześladowania ponieśli śmierć papież Klemens I, święty Ignacy, biskup Antiochii. Świętego Ignacego zakuto w kajdany, przywieziono do Rzymu, gdzie w Koloseum rzucono go na pożarcie dzikim lwom. Podczas swej podróży do Rzymu święty Ignacy napisał 7 listów, w których między innymi prosił Rzymian, aby nie starali się o jego uwolnienie, ponieważ cieszy się na samą myśl, że jako ziarno Boże zmielony będzie zębami zwierząt, aby stał się czystym chlebem Bożym. Marek Aureliusz, lata 161 do 180. Filozof stoik. Objął rządy w trudnych warunkach. Głód i zaraza szerzyły się w państwie już i tak zniszczonym przez wzajemne walki. W klęskach tych lud widział karę zagniewanych na chrześcijan bogów i wskutek tego wrogo odnosił się do nowej religii. Cesarz zaś uważał chrześcijan za fanatyków niebezpiecznych dla państwa. Nie zwracał przeto uwagi na obronę chrześcijan przez apologetów i dozwolił ludowi występować przeciw chrześcijanom. Co gorsza, za wpływem kapłanów i filozofów wydał najsurowsze postanowienia, które upoważniały do wyszukiwania i męczenia wyznawców Chrystusa. W ten sposób panowanie cesarza filozofa stało się okresem srogiego prześladowania Kościoła. Prześladowanie to srożyło się najgroźniej w Rzymie, w Azji Mniejszej, w Galii. Ofiarą jego stali się święty Justyn, chrześcijański filozof i apologeta, ścięty w Rzymie. Święta Cecylia, skazana za wiarę, ścięta w Rzymie. Również w Lyonie zginęło wiele osób, a wśród nich święty Potyn, 90-letni biskup.
Na początku III wieku dla chrześcijan nastały czasy trochę lepsze. Jedni cesarze, jak Aleksander Sewer, Filip Arab, okazywali im pewną życzliwość. Inni, jak Karakalla, Heliogabal, mało dbali o religię państwową, a nawet myśleli o zaprowadzeniu w Rzymie kultu innych bogów. To też ich stosunek do chrystianizmu nie był wrogi. W tym przeto czasie chrześcijanie szerzyli swoje zasady bez przeszkód. Zbliżyli się do pogan, przez co usunęli wiele uprzedzeń przeciwko sobie. Ale niestety spokój ten na wielu wpłynął ujemnie. Wielu chrześcijan zapomniało o potrzebie czuwania i odwagi w wyznawaniu wiary. Zaznaczyło się to najwidoczniej podczas prześladowania Decjusza. Decjusz Trajan, lata 249 do 251. Znakomity rządca kraju, chcąc wobec naporu ludów germańskich bronić państwa, postanowił je zreformować. W tych reformach oparł się na religii pogańskiej. Dlatego chrystianizmowi wypowiedział walkę, która rozmiarami i srogością przewyższyła dawne. Zaraz po objęciu rządów wydał edykt do namiestników, by zmuszali chrześcijan do składania ofiar bałwanom. Najwyszukańsze narzędzia tortur, jak rozżarzone krzesła, żelazne szpony, stosy, dzikie zwierzęta, były zawsze przygotowane i na jaw wystawione. Większość chrześcijan pozostała wierną Zbawicielowi. Niestety, gdy jedni szli mężnie na śmierć, inni, obawiając się tortur, zapierali się wiary. Jedni z nich dali się skłonić do złożenia bogom ofiary, turificati. Inni kazali swe nazwiska umieszczać w urządzonym spisie posłusznych prawu, acta facientes. Krótkie to prześladowanie przerzedziło szeregi chrześcijan. Wśród licznych ofiar ponieśli śmierć papież Fabian i święta Agata z Katanii na Sycylii. Po krwawym prześladowaniu Decjusza i jego następcy Waleriana nastał 30-letni spokój. Skorzystali z niego chrześcijanie. W wielu miejscach wznieśli wspaniałe świątynie, stworzyli wiele instytucji dobroczynnych. Również wielu z nich otrzymało wyższe stanowiska na prowincji i na dworze cesarskim. Niestety spokój ten oziębił ich ducha, wprowadził zniewieściałość i niezgodę. W tym stanie chrześcijanie doczekali się czasów Dioklecjana.
Dioklecjan, lata 285 do 305, był despotą, ale dzielnym administratorem. Nie mogąc podołać swym obowiązkom, Dioklecjan uczynił swoim współrządcą na zachodzie Maksymina. Oprócz tego ustanowił dwóch cezarów, Galeriusza dla Ilyrii, Półwysep Bałkański, i Konstancjusza Chlora dla Hiszpanii, Galii i Brytanii. Sam cesarz mieszkał w Nikomedii w Azji Mniejszej. Pomimo sympatii dla poganizmu nie odnosił się wrogo do chrześcijan. Owszem, tolerował ich nabożeństwa. Powierzał im wyższe stanowiska na dworze i w wojsku, szanował ich biskupów. Dopiero pod wpływem Galeriusza zmienił swój względem nich stosunek, a nawet wszczął prześladowanie. Wstępem do niego było usunięcie z wojska chrześcijan, którzy nie chcieli złożyć ofiary bogom. Stanowczą zaś walkę z chrystianizmem rozpoczął w 303 roku. W tym roku zburzył wspaniały kościół w Nikomedii oraz wydał 4 edykty, grożąc chrystianizmowi zagładą. Pierwszy nakazywał zburzyć kościoły, spalić księgi święte oraz pozbawił chrześcijan godności państwowych i praw obywatelskich. Drugi skazywał na więzienie wszystkich duchownych. Trzeci zmuszał ich za pomocą tortur do składania ofiar. Wreszcie ostatni, pod karą śmierci, nakazywał wszystkim złożenie ofiary. Od tej chwili rozpoczął się straszny rozlew krwi. Najsroższym było prześladowanie na wschodzie, łagodniejszym na zachodzie, gdzie Konstancjusz dzięki zabiegom swojej żony świętej Heleny, wówczas jeszcze poganki, ogłosił tylko pierwszy edykt. Podczas tego prześladowania chrześcijanie cierpieli i umierali spokojnie. Nie stawiali oporu tyranom, chociaż łatwo mogli to uczynić ze względu na znaczną swą liczbę. Było ich około 10 milionów. Co więcej, wśród cierpień nie tracili ducha, umierali z pobożną pieśnią i modlitwą na ustach. Dopiero zmiana rządu na zachodzie położyła kres prześladowaniu. W 305 roku Dioklecjan i Maksymin zrzekli się władzy, a godność cesarską przekazali Galeriuszowi na wschodzie i Konstancjuszowi Chlorowi na zachodzie. Konstancjusz i jego syn Konstantyn w swych krajach nie pozwolili na prześladowanie chrześcijan. Natomiast na wschodzie trwało ono do 311 roku. Wówczas Galeriusz już na łożu śmierci, pod wpływem cierpień, by przebłagać Boga, wydał edykt dozwalający na wyznawanie chrystianizmu.
Do licznych ofiar tego prześladowania należą święta Agnieszka z Rzymu, święta Łucja z Syrakuz, święta Katarzyna z Aleksandrii, święty January, biskup z Benewenty, święty Sebastian, dowódca gwardii cesarskiej, przeszyty strzałami, a później zabity kijami. Koniec części czwartej.